Mamy już narysowaną zaszewkę biodrową. Ślubny mnie poprawił, że to nie dzioby nie powstają, tylko kuper ma nie powstać i niech się teraz nie zacznie śmiać, bo będzie go słychać. Zaszewka biodrowa jest. Została nam zaszewka tyłu i zaszewka przodu. Musimy znowu wyznaczyć ich głębokość. Wracamy do naszych wyliczeń i zajmiemy się w tej chwili obliczaniem właśnie głębokości dwóch pozostałych zaszewek, ale zanim to zrobimy, obliczamy sobie drugą dodatkową wartość Y Y Y. Obliczamy ją odejmując poprzednią wartość pomocniczą, odejmując od niej głębokość zaszewki biodrowej, czyli tak jakby X X X to była cała liczba centymetrów, którą musimy na zaszewkach zgubić. Wiemy już, i to było szesnaście u mnie, wiem już, że dziewięć centymetrów poświęciłam na zaszewkę biodrową, muszę jeszcze upchnąć siedem centymetrów w zaszewce przodu i w zaszewce tyłu. Żeby to wyliczyć, robimy w ten sposób. Głębokość zaszewki tyłu to jest dwie trzecie mojej przed chwilą obliczonej wartości pomocniczej, czyli u mnie to będzie nieco poniżej pięciu centymetrów. Ale ze względu na to, że trzeba to jakoś zaokrąglić, ja to sobie zaokrągliłam do pięciu centymetrów. Będę miała spódnicę minimalnie obciślejszą w pasie, ale spokojnie parę milimetrów na pewno nie sprawi, że się w niej nie zmieszczę. pięć centymetrów zaszewki tyłu, ale pamiętamy, że to jest pięć centymetrów, które ma pójść na pół, przed i po linii zaszewki. Jesteśmy na linii zaszewki, jesteśmy na tyle i zaznaczamy sobie pięć centymetrów. Zaznaczamy sobie te pięć centymetrów na naszej oryginalnej poziomej linii, czyli u mnie to jest dwa i pół centymetra przed, dwa i pół centymetra po. Łączymy z miejscem, gdzie była wyznaczona długość zaszewki i prowadzimy ją już aż do linii nowej podniesionej linii talii. W jedną stronę i w drugą stronę. I znowu powstaje problem, że zaszewka, która styka się pod takim kątem na tyle, może powodować, znowu cytując Ślubnego, powstanie kupra. Dlatego tym razem też narysujemy łuczek, ale łuczek znacznie mniejszy niż na zaszewce biodrowej. Znowu powinien to być krzywik, ale z braku krzywika można sobie też poradzić ręcznie. Ten łuczek jest wyjątkowo mały, ale mimo tego powoduje, że tu mamy linię ładniej schodzącą do końca.
Analogicznie drugi wytniemy sobie, wycinając zaszewkę. Robimy to tylko po jednej stronie. Zaszewka tyłu gotowa, została nam zaszewka przodu. Zaszewka przodu to jedna trzecia pomocniczej wielkości Y Y Y, dwa i pół centymetra. Znowu dwa i pół centymetra rozłożone na prawą i lewą stronę linii zaszewki, czyli jakieś jeden dwadzieścia pięć. Znowu zaznaczamy sobie na oryginalnej linii poziomej, a przedłużymy do nowej podniesionej linii talii. Zaczynam od punktu długości zaszewki i rysuję w górę. Zaszewka przodu jest tak niewielka i tak krótka, że tutaj już nie musimy walczyć z rysowaniem dodatkowych łuków. Osoby, które mają wydatny brzuszek i ich zaszewka z przodu będzie spora, mogą również narysować delikatny łuk podobny do tego przy zaszewce tyłu. Tym sposobem forma spódnicy jest gotowa.